I wreszcie są po rocznej przerwie zespół Enej. Czy w tym, jak się wraca do Kortowa po, po rocznej przerwie? No jednak to niewiele, ale jednak tak wiele.
Już któryś wywiad jakby prowadzimy i y, zawsze tak ten wywiad się zaczyna, jak to jest po rocznej przerwie. Brzmi to trochę tak, jakbyśmy byli stąsi i wracali po dziesięciu latach na, wiesz, na, y, po dziesięciu latach przerwy, więc jakby my w ubiegłym roku zrobiliśmy celową, świadomą przerwę po ośmiu latach grania. Chcieliśmy dać trochę odetchnąć publiczności w Kortowie. Wyszło nam to trochę na, na, na minus i trochę batów po plecach dostaliśmy, więc w tym roku wracamy z podwójną siłą. Miejmy nadzieję, że ta górka, która zgromadziła się na obecną chwilę bardzo licznie, e, przyjmie nas serdecznie, a nie wygwiżdży, więc jakby my dokładamy wszelkich starań i z wielką, e, e, z wielką chęcią wracamy do, jeżeli pokusi się o słowo, do naszej publiczności, to chyba nie skłamię, bo naprawdę czuję się tutaj jak w domu.
Czyli to była taka sprytna intryga, żeby, żeby <laughs> przyciągnąć publiczność, która i tak was kocha, bo umówmy się, Kortowiada i Enej to, to, jest, to się kojarzy, to, to jest...
No bardzo mi miło jakby, ale wiesz, no, nie było to jakby zaplanowane, że zrobimy rok przerwy, żeby w tym roku zebrać więcej ludzi. Serio było tak, że, no uwierz, osiem lat graliśmy z rzędu, więc jakby było wiele pogłosek i głosów, że znowu wy, znowu wy, dlaczego? Więc jakby my zrobiliśmy świadomie pauzę, żeby odetchnąć, więc jakby, no wracamy teraz trochę ze zdwojoną siłą. Utwór Kortowiadę, poza y, próbą y, dwa tygodnie temu, był ostatni raz grany w tym miejscu w dwa tysiące dwunastym roku, więc jakby ten utwór jest tylko grany raz rocznie podczas Kortowiady, więc sami się nie możemy doczekać zagrać tego utworu live. Miejmy nadzieję, że publiczność też, że odczuje te emocje live'owe, a nie płytowe.
No właśnie, jesteśmy teraz przed koncertem, więc może teraz zdradzisz nam, czego możemy się spodziewać. Na pewno hit, hity, hity, jeszcze raz hity.
Nie wiem czego, no jakby to też często pada to pytanie, no my nie jesteśmy zespołem, który jakby każdy koncert przygotowuje w jakiś sposób inaczej, że są jakieś torty, wiesz, niespodzianki, tancerze i tak dalej, jakby energia, którą my dajemy do publiczności, a gdy ona wraca z podwójną siłą, to jakby od nas też, więc jakby uwierz, że graliśmy w tym roku od maja, zagraliśmy chyba ze cztery juwenalia, jakby ten moment strasznie nas nakręcał. Ja dzisiaj, gdy byliśmy po próbie, skończyliśmy ją o godzinie piętnastej, pojechałem do domu i obejrzałem sobie kilka naszych występów na Kortowiadzie innych, jakby nakręcałem się, wiesz, energią, siłą, co się może wydarzyć. Daj może, żeby było tak jak teraz, że jeszcze deszcz nie pada, to w ogóle będzie czadowo, choć ja wiem, że kortowskiej publiczności ten też nie jest straszny, ale w jakimś ułamku procenta na pewno trochę psuje, więc jakby no damy siebie wszystko, no, utwory znane, nieznane, jakby dwa utwory, które w setliście, których nie było. W październiku w, w, nagrywamy płytę, więc jakby nie ma żadnych świeżynek, ale jakby po roku przerwy to, że zmienił nam się perkusista, zmienił nam się saksofonista, obraz globalny zespołu brzmie, brzmieniowo i wizualnie trochę się zmienił, więc jakby na pewno będziemy trochę jakąś taką ciekawostką.
No właśnie, nowa płyta, jakieś zaskakujące zmiany, diametralne, czy, czy jakieś tylko drobne smaczki?
Też ciężko mi na ten temat jakby zdradzać jakiekolwiek newsy, bo jesteśmy w, na etapie na dzień dzisiejszy pewnie w, w, połowy materiału, który mamy gotowy. E, trochę chcemy, czy folkowo dalej zostanie, jakby ten trzon, tylko czy to będzie folkowo-dętkowo, czyli instrumenty dęte, czy gitarowo, to trochę nie wiem. Ja bym chciał pójść trochę w stronę gitarową w jakiś sposób, żeby ta płyta była inna, ale też spójna, bo jakby nie zmienimy gatunku i stylistyki e, grania. E, no więc jakby, no, to mówię, serio, trochę mi ciężko na dzień dzisiejszy o tym w stu procentach gadać, ale na pewno będzie jakiś przełom przez to, że tak jak wspomniałem, doszli nowi ludzie, nowa ekspresja, nowe spojrzenie na muzykę. My dojrzewamy, my e, robimy się coraz bardziej dorośli, coraz bardziej, mimo naszego młodego wieku, starsi, więc jakby nam też jakby trochę się, źle by to źle nie zabrzmiało, nie odechciewa, ale jakby też mam ochotę trochę pokombinować, a nie grać jakimś schematem, więc jakby oby to i mam nadzieję, że to będzie słyszalne na płycie.
Ja już nie mogę się doczekać na koncert, tak samo jak ci wszyscy ludzie za mną. Także życzę powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję.